Jesteś już dużym chłopcem.
Już 4 latka mam, przedstawić chcę się wam. Możecie mówić mi Kajtuś. Świat szybko zmienia się, ja wszystko poznać chcę. Co chwilę nowa zagadka. Mama i tato słuchają mnie, ja wciąż pytania zadawać im chcę. A kiedy jest mi źle i płakać mi się chce, niech wszyscy wiedzą, że Kajtuś, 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 och Kajtuś. <laughs> To ja! Cukierki albo psikus,
Cukierki albo psikus,
Siadajcie,
cukierki albo
cukierki albo psikus.
dzieci, mam dla was coś wyjątkowego.
psikus.
Poczytamy o tym, jak Kajtuś bawi się w Halloween. Posłuchajcie.
Mamo, mamo, czy to już czas?
Aha, tak, już pora. Możecie się przebierać ty i Róża.
Hurra!
Widzę, że mamy w domu astronautę. Gotowy do startu?
Za chwilę, tato.
Silniki włączone.
Uuu.
Róziu, dla ciebie kostium klauna, taki jak chciałaś.
To prawda, Rózia prosiła o niego, lecz kiedy go zobaczyła, przypomniała sobie, że bardzo boi się klaunów.
O, ja nie chcę.
Nie chcesz zbierać cukierków? Naprawdę?
Kajtuś nie mógł uwierzyć, że Rózia nie chce z nim zbierać cukierków.
Dlaczego Rózia nie chce iść?
Rózia się boi, bo jest jeszcze za malutka na Halloween. Skoro się boisz, lepiej zostań w domu.
Założymy hełm, synku.
Papa, mamo.
Mama została w domu razem z Rózią, a Kajtuś pod okiem taty poszedł zbierać słodycze.
Śmiało, synku, na co czekasz? Pomóc ci? Zapomniałeś coś powiedzieć, tak?
Witaj, ale mnie zaskoczyłeś. Niecodziennie do moich drzwi puka astronauta.
Co miałeś powiedzieć?
Dzień dobry, cukierek albo psikus. Co pan wybiera? O, dziękuję. Tyle cukierków, niepotrzebnie się bałem zapukać do tego pana.
Cześć, Kajtek, jestem strasznym potworem.
Cześć!
Ua.
A ja jestem astronautą.
Ma.
<laughs> Leoś jest potworem, a Klementynka pielęgniarką. Patrzcie, ile mam cukierków!
Wow! Klementynka, Leoś i Kajtuś razem pukali do domów sąsiadów.
Cukierek albo psikus! Cukierek albo psikus!
Zebrali mnóstwo słodyczy, zanim wrócili do domu. Kończyła się już noc duchów. Został im tylko jeden dom.
Cukierek albo psikus!
Któż to nas dzisiaj odwiedził? Witamy astronautę i jego przyjaciół.
To ja! To Kajtuś!
Słuchajcie, chcecie słodycze? To zapraszam do środka.
Lubię takie słodkie zabawy.
Wersja polska GMC Studio. Bohaterom głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Elżbieta Gertner, Katarzyna Łukaszyńska, Mirosława Niemczyk, Edyta Torhan, Andrzej Chudy, Dariusz Błażejewski i inni. Dialogi polskie Dorota Brewińska. Realizacja i reżyseria Jerzy Euzebiusz.